Witajcie gorąco, kochani, tak jak mówiłam, zrobię Wam jeszcze jeden filmik dzisiaj odnośnie relacji i miłości. Kochani moi, przepraszam niektórych z Was, ponieważ wiadomości dostałam w spamie, także już zrobiłam, już się wgrywają na YouTube'a filmiki. Poradziłam sobie z tym, nie ukrywam, nie było ich mało. Nie wiem dlaczego znalazły się w spamie, nie mam pojęcia. Czasami jak ktoś na przykład zbyt dużo razy zada to samo pytanie, to później z automatu wrzuca w spam, nie wiem dlaczego. Dlatego już się wgrywają i lecą do Was. A ja tutaj chcę sprawdzić trzy grupy. Wybierzcie sobie, kochani. A dzisiaj gorący temat, bo temat, czy wrócimy do siebie, czy będziemy jeszcze kiedyś razem. Czy będziemy razem? Dla osób, które są w relacjach, przepraszam, które chciałyby być w relacji z tą osobą lub były z tą osobą w relacji, ale coś się wydarzyło, ktoś lub coś stanęło na waszej przeszkodzie lub charakter tej osoby, nie wiem. Także sprawdzimy sobie, czy będziecie razem. Będą trzy grupy. Grupy głównie na intuicję, także głównie intuicyjne będą. Nie będzie tutaj wzorków, kolorów i nic takiego. Ja po prostu sobie je tutaj odłożę na bok, żeby nie pomylić. Zrobię tutaj miejsce dla nich. I grupa numer 1, czy wrócicie do siebie, czy będziecie jeszcze razem? Grupa numer 1. Grupa numer 1, czy wrócicie do siebie jeszcze? Czy będziecie jeszcze razem? Grupa numer 2. Dzisiaj będą 4 grupy. <laughs> Będzie trudno, ale będzie warto, myślę. Dla osób, które chcą wiedzieć, czy będziecie razem. Grupa numer 1, grupa numer 2, grupa numer 3 i grupa numer 4. Jest trudno, nie ukrywam, jest trudno, bo nie ma tutaj ani odnośnika koloru, znaku. A jedynie co dwie karty, zobaczcie, są odwrócone, a dwie w pozycji prostej. Tak więc, kochani moi drodzy, Zaczynamy. Grupa numer 1. A ja, zobaczcie, przekładam karty. O, tak i nic mi się nie pomyli. Grupa numer 1. Może tutaj. O. Grupa numer 1. Czy wrócicie do siebie, czy będziecie jeszcze razem? Ojej, ojej, ojej. Ojej. Ale trumna mówi o zakończeniu, tak? Więc ewidentnie są osoby, które zakończyły relacje. Ale tutaj pokazuje się new beginning, czyli nowy początek. Tak? Nowy początek, wzrastanie, zmiana, transformacja. Więc pytamy karty Tarota, czy będziecie jeszcze razem. Już biorę inne karty, które są oczyszczone, bo miałam sporo czytań, moi drodzy. I już biorę dla Was czyste karty z czystą energią, oczyszczone w świetle księżyca, przy minerałach, przy kryształach, jak również przy białej szałwi i muzyce medytacyjnej, którą bardzo lubię, z aniołami, z Michałem Archaniołem. Sprawdzamy. Dla osób, które wybrały grupę numer 1, czy wrócicie do siebie? Bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. O jaką relację, o jaką sytuację pytamy? Czy będziecie jeszcze ze sobą? O jaką relację, o jaką sytuację pytamy? Bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Relacja karmiczna. Są powroty, będą powroty, będą wiadomości, będzie gorąco w łóżku, będą nowe plany wobec Was, kochani. Będą nowe plany. Pytałam, o jaką relację, o jakie relacje to dotyczy, natomiast nie pokazało mi się. Pokazało mi się, co będzie. Więc jeżeli wybraliście grupę numer 1, może być to osoba młodsza, nie musi, ewidentnie relacja karmiczna, czyli relacja dana Wam od góry. Przede wszystkim będzie tutaj ogień, ogień w szopie, będzie tutaj bardzo ostro i gorąco. Może być to osoba młodsza, osoba, która wyśle Wam wiadomość, wyśle Wam list miłosny, osoba, która będzie chciała siódemki pentakli, czyli będzie chciała zasiać te nasienie, <laughs> nasione, o wow, ale zabrzmiało. No dla niektórych może to będzie nasienie, kochani. Więc jeśli <laughs> zamierzacie mieć jeszcze dzieci, to faktycznie tutaj może ta pomyłka miała tak wyglądać. <laughs> <laughs> Uśmieszyłam się samą. Także tutaj będzie ta osoba ewidentnie pokładała swoją energię w tą relację, będzie chciała wzrastać i będzie się przyglądała bardzo mocno temu, żeby wszystko miało tutaj ręce i nogi, tak? Nowa energia, nowa pasja. Mamy królową buław. Możecie być spod znaku barany strzelec, nie musicie być. Możecie być po prostu dla tej osoby bardzo takimi kobietami, które są seksualnie pobudzające męskie oko i działające jak taki typowy wabik. Ta osoba może Was tak postrzegać i nie ukrywam, pokazała się energia faktycznie tego zakończenia pomiędzy Wami, tak? Wy możecie nawet tego nie widzieć, a może to Wy już zakończyliście tą relację i nie chcecie tego powrotu. Tak też może być. Bo pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Może to już... <laughs> Wiecie co, ja tu też odczułam energię właśnie kobiety, która ukrywa przed samym sobą, że ona już odeszła, że ona już zakończyła tą relację, że ona zakończyła już tą sytuację, że ona nie da tutaj się jakby wodzić za nos i czekać nie wiadomo ile, aż mężczyzna urośnie, wzrośnie i dojrzeje jak wino. Myślę, że kobieta może być tutaj w energii poddaję się, nie mam siły i idę w nowe. Może jeszcze to ukrywacie przed sobą, kochani. Ale ewidentnie będzie powrót tej osoby. No i co dalej? Dacie szansę tej osobie, czy już nie? Co tu dalej będzie z tą relacją? Jest diabeł. <laughs> Jest diabeł. Diabeł rogaty. Może być to koziorożec, ale ja bardziej odczuwam, że energia wasza nie płynie, bo jest to albo toksyczna relacja, sytuacja, związek, mężczyzna toksyk, który blokuje waszą energię. Jeżeli on się pojawi, możecie mieć problem, żeby po prostu kopnąć go w 4 litery, nawet jeżeli będziecie chciały. Taką energię odczuwam. Co dalej tutaj jeszcze? Jest, słuchajcie, mężczyzna, pojawiam się i znikam. Wiecie, że go nie lubię, nie? Wiecie, że go nie lubię. Pojawiacz, wracacz, tak zwany spierdalacz, którego bardzo nie lubię, na którego mam awersję, bo robi niezłe zamieszanie i mętlik w głowie każdej kobiecie. Mężczyzna, który ma wybujałe ego, wybujałe, bym powiedziała, ambicje i w ogóle myśli, że jest figo-fago na białym koniu, a tak naprawdę jego zbroja jest dosyć mocno obsrana. Przepraszam, że tak brzydko mówię, ale jest mocno obsrana, bo wszystko tutaj, co robi, jest z pozycji ego.
Dlatego kobietki moje kochane, jeśli tylko sprawdzacie tak sobie dla fanu, jeżeli tutaj nie chcecie tego dupka, to ja bym powiedziała odciąć się, odciąć, zablokować i nie wracać, nie dać możliwości nigdzie oglądania siebie, nigdzie. Odciąć się. Tak. Chociaż ten mężczyzna może nagle zrozumieć, że wiele stracił, że kocha, że chce dawać, że chce uczuć. Będzie Was mocno podglądać, szukać, bo jest to energia bardzo mocno połączeniowa. Może też chcieć Waszej energii. Może się tutaj w tej energetyce widzi Was jako taką królową, kobietę, która potrafi zarządzać biznesem, finansami, kobieta, która potrafi swoim słowem, tak, dokładnie, konkretnie powiedzieć, czego chce, na czym stoję, czego oczekuję, w którą stronę idę i to może tą osobę też kręcić, bo sama nie wie, czego chce, a tak by chciała. Mi się tutaj pokazują relacje, wiecie co, trójkowe. Relacje trójkowe, osoby, które nie wiedzą, czego chcą, kobiety poranione, mężczyźni też poranieni, bo mężczyźni niezdecydowani. Mężczyźni, którzy nie wiedzą, czego chcą, ale wiedzą, że buława płonie i należałoby gdzieś tą buławą wymachiwać. Nie chciałam takiej energii, <laughs> ale taka energia wyszła, więc jeżeli już zakończyłyście tą relację, jeżeli odnaleźliście się tutaj w tej sytuacji z takim mężczyzną, z takim toksykiem, nie wracajcie. Nie wracajcie, energia nie jest stabilna. Oczywiście pamiętajcie, że czytanie jest ogólne i to nie będzie z każdym rezonowało, tak? Żeby nie było tutaj, że każę Wam kopnąć w tyłek osobę, która naprawdę Was może kocha lub poróżniły Was jakieś totalnie inne rzeczy niż mężczyzna, który nie wie gdzie, w którą, że tak brzydko powiem, dziurę włożyć buławę, tak? Jeżeli tak nie jest, to proszę, kochani moi, nie chcę Was triggerować, wybierzcie inną grupę. Dobra. I ja przechodzę do grupy numer 2. Karmiczna relacja, no jakby było inaczej. Karmiczne relacje bardzo często są karmicznymi i rozstajemy się. Bardzo często rozstajemy się, żeby uleczyć coś w sobie.
To jest jakaś lekcja. Karmiczna relacja właśnie jest taką ukrytą lekcją. Spotykamy często osobę, która ma nas czegoś nauczyć lub my mamy wyciągnąć jakieś konkretne wnioski, lekcje z tej relacji. I tu jest letting go and loving you. Tak jakby osoba pozwoliła Wam odejść, ale Was kochała. No to lecimy. Bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. O jaką relację pytamy? O jaką relację pytamy? O jaką relację pytamy? I czy faktycznie tutaj będziecie razem? Dla osób, które wybrały grupę numer 2, bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. O jaką relację pytamy? Piątka mieczy, czwórka buław, słońce w odwrocie, czwórka kielichów. No ewidentnie tutaj pokazało się energia ego podbite, tak? Ktoś podbił sobie tutaj ego tą relacją. Doszło tutaj do jakiejś kłótni albo konfliktu wewnętrznego. Czwórka kielichów mówi o tym, że coś tu się rozlało, coś tu się rozsypało pomiędzy wami i jakby jedna strona nie widzi tutaj już szansy na połączenie. Może tego też nie dopuszczać. Mogliście tworzyć wspólny dom, jeśli nie, czwórka buław mówi, że jesteście bliźniaczymi płomieniami, bratnimi duszami. Może w takim razie, jeżeli jesteście bliźniaczymi płomieniami, bratnimi duszami, to sobie dopytajmy. Tutaj dla grupy numer 2, karmiczne relacje, bliźniacze płomienie. Jedną kartę poproszę. No dobra, to chciałam. Moja miłość do Ciebie jest silniejsza niż kiedykolwiek. <laughs> Przeważnie tak jest w karmicznych relacjach, w bliźniaczych płomieniach, że jak nie mamy z tą osobą kontaktu, to jakby jeszcze bardziej ją kochamy. Jestem zmęczony, więc uciekłem. No dobra. To sprawdźmy, czy Wy będziecie razem, czy ponownie będziecie ze sobą, czy połączycie się.
Dla osób, które wybrały grupę numer 2. Bardzo proszę o wyższe prowadzenie z połączeniem mojej energii. Czy będziecie razem, czy połączycie się jeszcze? Czy dojdzie do połączenia? Czy dojdzie do połączenia pomiędzy Wami? 10 mieczy, piątka pentakli, siódemka pentakli, 9 mieczy w odwrocie. <laughs> I dwójka kielichów. No ewidentnie teraz jest relacja zakończona, energia nie płynie, brakuje Wam bardzo mocno tej osoby. W siódemce pentakli mogliście poczynić jakiś krok lub ta osoba mogła poczynić jakiś krok. Sprawdźmy, o czym mówi siódemka pentakli. Cesarzowa, dwójka buław, szóstka denarów i króla mieczy. Króla mieczy mamy. O. Uuu. Mogą być tu kobiety, które mają stałego partnera i pytają o osobę młodszą, o jakiegoś nowego tutaj mężczyznę, do którego czują potężną wibrację uczuć i miłości. Czujecie, że ta osoba, ten mężczyzna młodszy jest jakby tym jedynym, tak? Tutaj pokazuje się dokonywanie wyborów, więc albo Wy będziecie dokonywać jakiegoś tutaj wyboru, lub ten mężczyzna będzie dokonywać wyboru jakby... Nie, on nie będzie dokonywać wyboru. Jeśli chodzi o mężczyznę, będzie w dwójce pentakli, czyli będzie... nie będzie pewny, jak <laughs> okazać Wam to uczucie. O, tak. Tak, bo jest szóstka pentakli, czyli jest wymiana energii, tak? A Wy będziecie dokonywać tutaj bardziej wyboru. Może będziecie wyjeżdżać gdzieś do tego mężczyzny, ale pokazuje się połączenie, zobaczcie. Góra, dwójka kielichów, a tu dopytane kochankowie. Więc tak, Wy tutaj będziecie ze sobą, będziecie tutaj ze sobą na pewno. Muszą się zadziać rzeczy, które muszą się zadziać w karmicznych relacjach, czyli musi dojść do uleczenia, do transformacji, do przepracowania tych triggerów pomiędzy Wami. No i często bliźniacze płomienie nie mogą być od razu ze sobą. Takie to jest przykre, ale to jest bardzo prawdziwe. Także dajcie znać, czy to z Wami rezonowało. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja przechodzę do grupy numer 3.
Witaj grupą numer 3. Twoją kartą jest młot. Sabotaż. Praca nad. No dobra, to zobaczmy, o co chodzi. Czy praca nad tą relacją? <coughs> Przepraszam, kochani. Przepraszam. Grupa numer 3, o jaką relację pytamy? O jaką relację, o jaką sytuację pytamy? Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne i nie będzie z każdym rezonowało. O jaką relację pytamy? Królowa Mieczy w wycofaniu. Kobieta bliźnięta, waga, wodnik nie musi być. Kobieta w wycofaniu. I dwóch mężczyzn, albo również mężczyzna z trygonu właśnie powietrznego, nie musi być. Tutaj był brak stabilności, tak? Pewien brak stabilności. Gwiazda i król pentakli. Pokazuje mi tutaj o jakiejś niestabilności. Bym powiedziała dwa. <laughs> Do tego wyskoczył ten hammer, bo wy naprawdę działacie na siebie jak płachta na byka. Zobaczcie. Jedna kobieta była odwrócona. Kobieta może być trochę dominującą kobietą. Mężczyzna nie musi być aż tak dominujący. Także kobieta może mocno chcieć kontrolować sytuację przez to, że nie było tutaj jakiejś stabilności pomiędzy wami, tak? Doszło do jakiegoś poróżnienia, do wycofania lub kobieta mocno się tutaj weszła w eremitę, zrozumiała pewną kwestię, tak? Jest wieża, jest tutaj dwójka pentakli, zrozumienie, zawieszenie diabła też mieliśmy. Co tutaj dalej?
No powiem tak, jest gorąco. Było pomiędzy Wami gorąco. Było gorąco, było energetycznie, emocje bardzo mocno mieliście zablokowane, poblokowani, jedna i druga strona, bym powiedziała. Także dokładnie tak, praca. Ewidentnie, praca nad sobą, ludzie. Tutaj w tej relacji musicie pracować nad sobą. Oczywiście, jeżeli to nie jest Wasze, to bierzcie tylko to, co rezonuje. Natomiast pokazuje mi się tutaj duża praca. Praca nad własnymi emocjami, pokazywaniem tych emocji i uczuć, nie wtrzymanie ich, duszenie w sobie. Jeżeli to kobieta lub mężczyzna taki był, to będzie tutaj wewnętrzna, motyw jest wewnętrzna praca. Bardzo mocno blokuje tą energię niepokazywania uczuć i emocji. Energia jest stłamszona i to powoduje jakieś problemy w życiu uczuciowym. Jest brak tej osoby, są miecze, są konflikty wewnętrzne, jest zablokowanie energii, o czym mówi dziewiątka buław. No i mamy jakieś toksyczności. No i mamy jakieś toksyczności. Mamy diabła, asa pentakli, siódemka mieczy. Słuchajcie, tutaj trzeba będzie powiedzieć jasno, czego chcecie, czego oczekujecie. Jeżeli czekacie nadal na tą osobę, chcecie z tą osobą się połączyć lub ta osoba chce się z wami połączyć i wy jesteście tutaj szczerzy, tak, jesteście jakby, macie te uczucia na zewnątrz, pokazujecie je lub pokazywaliście je, to ja bym powiedziała, uważajcie, bo osoba przychodząc do Was może nie mieć do końca szczerych takich intencji, tak? Tej siódemce mieczy. O czym mówi siódemka mieczy jeszcze? Osoba może być porywczą osobą. Może być porywczą osobą. Jeżeli pracuje teraz nad własnymi emocjami ta osoba, nad własnym zachowaniem, to ja bym powiedziała, że osoba jest w energiach porywczych. Może tutaj pokazywać, że ona się zmieniła, że chce nowego początku, że jest tak pięknie, że tutaj teraz będzie słodko i pierdząco. Natomiast ja tego tutaj nie widzę. Będzie powrót z rozrywki, tak? Czyli osoba może być mocno w takich energiach, pojawiam się i znikam, lub po prostu może być w energiach niestabilnych, porywczych, osoba, która jest krzykaczem, która nie jest w stabilnej energii emocjonalnej. Mogą być tutaj również zamieszane osoby trzecie. Tak więc tu może być powrót, natomiast Tutaj jest praca, praca własna. Tutaj należy zwrócić uwagę na pracę nad sobą. Także jeżeli osoba, która mnie słucha i wie, że ten mężczyzna, ta kobieta ma taki problem, to należałoby popracować najpierw, tak? Zobaczyć, czy faktycznie jest jakaś poprawa, czy to jest szczere, bo ja tego tutaj w tych kartach nie widzę, natomiast połączenie ponowne, próba ponownego połączenia będzie. Tak mi się tutaj, kochani, pokazało. Sprawdźmy sobie, dopytajmy, jaka jest jeszcze dla Was rada. Dla grupy numer 3. Karta rada dla grupy numer 3. Karta rada, bardzo proszę, kartę radę dla osób, które wybrały grupę numer 3. Sytuacja dla Was, rada. Zawieszenie. Ja bym powiedziała, spójrz na tą sytuację w inny sposób. Jeżeli jesteś trójeczko przeciążona, zmęczona tą sytuacją, nie widzisz tutaj rozwiązania, masz wszystkiego dosyć, ja bym powiedziała, spójrz na tą sytuację z innej perspektywy. Odpuść, daj sobie na chwilę spokój i postaw granice. Postaw granice też. Zobaczcie, zobaczcie, jak tutaj inną talię wyciągnęłam. Zobaczcie. Widzicie? Król mieczy, królowa mieczy, to samo. Jeżeli są tutaj trójkowe energie koło domu, zaraz, bo jeżeli tak, nie ma osób trzecich, to ja bym powiedziała granice, patrzenie na ręce, sprawdzaj, czy ta osoba faktycznie tego chce. Jeżeli jest osoba trzecia w związku, w relacji, to wycofaj się, poczekaj dopiero, aż ta osoba będzie wolna, wtedy działaj. Jeżeli nie ma osoby trzeciej, to mimo wszystko to będzie praca nad waszymi energiami. Zobaczcie, pustelnik, pustelnik, eremita. Tutaj musi dojść do uwolnienia energii. Tutaj osoby mają się stać singlami, wolnymi singlami i wtedy dopiero zapanuje szczęście i ład. Bez tego nie będzie tutaj ani też radości, ani szczęścia. Jeżeli tutaj słuchają mnie osoby, które są w relacjach trzecich, trójkowych, jak również jeżeli nie jesteście, to praca